Zapraszamy na scenę Kacpra Cieślika. Kacper, tak, już idzie do nas. Kacper przyjechał do nas z Dąbrowy Górniczej i przygotowywuje go pani Aleksandra Stano i usłyszymy... Nie masz pędzli. To gdzie? Jak to będziesz malować? Chodź, pomaluj mój świat, tak? <laughs> No to maluj, maluj. Brawa, brawa dla kolegi.
Piszesz mi w liście, że kiedy pada, kiedy nasturcje na deszczu mokną. Siadasz przy stole, wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno. Trawy i drzewa są takie szare, barwę popiołu przybrały nieba. W ciszy tak smutno szepcze zegarek o czasie, co mi go nie potrzeba. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zaśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Za siódmą górą, za siódmą rzeką twoje sny zamieniasz na pejzaże. Niebem się wlecze wyblakłe słońce, oświetla ludzkie wyblakłe twarze. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój już się zarumieni. Niech mi zaśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój już się zarumieni. Niech mi zaśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Dziękuję bardzo.
Pięknie, pięknie to zmalowałeś, Kacper. Bardzo ci dziękujemy. To był utwór oczywiście zespołu 2+1.